Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Misiek z kanału NoToLecimy, witam Was w kolejnym dniu naszych wakacji nad Morzem Bałtyckim. Dziś od rana przepiękna pogoda, więc nie marnujemy czasu, bo jest to nasz przedostatni już niestety dzień i już z rana udajemy się na plażę. Ale nie pójdziemy do miejscowości na plażę, tylko delikatnie sobie z Jastrzębiej Góry wyjedziemy. A co będziemy robić po południu, to zobaczymy. Może udamy się na Półwysep Helski. Jeżeli macie ochotę spędzić z nami ten dzień, to serdecznie Was zapraszamy. NoToLecimy! Wyjeżdżamy z Jastrzębiej Góry, jedziemy w stronę Karwi i tutaj gdzieś niedaleko za Jastrzębią Górą, o tu jest zejście dwadzieścia sześć, będziemy próbowali się zatrzymać i spędzić właśnie sobie dzień trochę na takiej bardziej dzikiej plaży. Tu było zejście dwudzieste siódme już. Zobaczymy, czy są jeszcze w ogóle dzikie plaże i mamy nadzieję, że poza centrum miejscowości będzie troszkę mniej ludzi. I jakiś kilometr za znakiem koniec Jastrzębiej Góry zatrzymaliśmy się na takim żwirkowym parkingu tutaj przy drodze głównej. No i teraz lecimy obadać, jak tutaj wygląda plaża. Jeżeli będzie sympatycznie, to bierzemy ze sobą leżaki, bierzemy parawan, bo dzisiaj też wieje silny wiatr, jak możecie zobaczyć po drzewach. No i zaczynamy plażowanie. Wysiedliśmy z samochodu, lecimy w stronę plaży, zobaczymy, jakie tu będzie zejście. Czy będą schody, czy raczej takie delikatne. No wiatr widzę, że będzie koszmarny. Ciekawe, czy uda nam się w ogóle wbić parawan. No wszystko zobaczymy. Z tego co widzę, tutaj raczej schodków nie będzie, więc fajnie, nie trzeba było dźwigać tych wszystkich rzeczy. No zaraz się wszystko okaże. Zejście, tak jak widzicie, bardzo przyjemne, a to tylko kilometr za Jastrzębią Górą i już nie trzeba chodzić. Wejście dwudzieste ósme, nie trzeba chodzić po schodach. Plaża przepiękna, zobaczcie, jaka fala jest. Coś nieprawdopodobnego. Ale pięknie. No nic, trzeba by się teraz gdzieś rozbić. Zobaczymy, czy w ogóle parawan da radę. Największym plusem tego miejsca jest to, że tu zostawiamy sobie samochodzik, a za trzydzieści sekund jesteśmy już na plaży. I drugi plus jest taki, że nie ma schodów, więc nie trzeba się męczyć. Możemy sobie podjechać, tak jak dzisiaj z leżakami, nie trzeba ich nieść przez miejscowość, znosić. Podjeżdżamy sobie i po trzydziestu sekundach jesteśmy na plaży. Udało nam się rozłożyć parawan, nie było to proste w tych warunkach, dobrze, że udało nam się pożyczyć młotek i on ułatwił sprawę. No i można się śmiać z parawaningu. Oczywiście jak jest gorąco i nie ma wiatru, to nie ma to sensu, ale w taką pogodę jak dziś, kiedy jest bardzo ciepło i wieje bardzo silny wiatr, no to bez parawanu nie byłoby przyjemnie tu leżeć. A tak to leżymy sobie za parawanem, słoneczko pięknie grzeje i możemy podziwiać te piękne bałwany, które tworzą się na morzu. Coś cudownego.
Bardzo nam się podoba ta miejscówka. Zwróćcie uwagę, jak mało jest osób, mimo przepięknej pogody. Tylko kilka parawanów w tę stronę, w tamtą też, kilkanaście, ale to w oddali nie ma ścisku. No coś pięknego, półtora kilometra od centrum Jastrzębiej Góry, a taka różnica. Trzeba przyznać, że morze rozbujało się na maksa. Dzisiaj to już nie są przelewki. Wiatr koszmarnie silny, ale dzięki temu mamy takie piękne bałwany. No można na to patrzeć w nieskończoność. Trzy godzinki plażowania za nami, schodzimy powoli z plaży. Powiem wam, że piasek mam wszędzie, nawet tam, gdzie słońce nie zagląda, ale było bardzo przyjemnie, ale męcząco, wiatr męczy. Schodzimy, teraz trzeba się wykąpać z tego piasku. No i zobaczymy, co będziemy robić dalej. Najprawdopodobniej skoczymy sobie do Jastarni, może do Juraty, a może nawet dojedziemy na Hel. Zobaczcie, ile tu teraz samochodów stoi na poboczu. Widzę, że nie tylko my jesteśmy amatorami plażowania poza miejscowością. No tu mamy tak naprawdę co pięćset metrów zejście na plażę, tutaj kolejne było, więc jeżeli ktoś chce zażyć trochę spokoju, to wszystkim polecamy. Nam się bardzo podobało, bardzo, bardzo sympatyczne miejsce, tak troszkę na uboczu, a bliziutko. Tutaj można nawet na piechotę dojść, nie trzeba wcale samochodem, bo nie wiem, to jest półtora kilometra od centrum, nie więcej. Wykąpaliśmy się porządnie po plażowaniu, wsiedliśmy właśnie w auto i wyjechaliśmy z Jastrzębiej Góry. Jedziemy sobie na Półwysep Helski. Dokładnie jeszcze nie wiemy, do której miejscowości. Zobaczymy, gdzie nam serce podpowie. Póki co ustawiłem Hel czterdzieści jeden kilometrów i niestety pokazuje aż pięćdziesiąt osiem minut. Nie wiem, czy tam się gdzieś korkuje, czy nie, ale jedziemy. Mijamy właśnie Władysławowo, zwane Władkiem. No i zaraz będziemy wjeżdżali już na Półwysep Helski. We Władysławowie już się nie będziemy zatrzymywać, no bo Władysławowo bardzo podobne do Karwi czy do innych miejscowości. Tutaj tylko sklepy większe są. Jedziemy na Półwysep Helski, tam zawsze jest tak delikatnie inny klimat i te miejscowości są inne. No przede wszystkim dlatego, że mamy z jednej strony zatokę, a z drugiej morze. To już wyróżnia te miejscowości. Bardzo sympatycznie się tędy jedzie. Nawet jak jest taki mocno słoneczny dzień, to droga w cieniu. Minęliśmy właśnie chałupy. Z tego co pamiętam, zaraz będzie Kuźnica, a za Kuźnicą Jastarnia. Za Jastarnią Jurata, a za Juratą już chyba Hel. Coś tam jeszcze może pominąłem małego, ale z grubsza tak to wygląda.
Zwróćcie uwagę, jaki tu jest raj dla kitesurferów. Jest ich po prostu od groma, no ale z tego chyba Półwysep Helski słynie, że jak na kajta, to właśnie tutaj. Tutaj za Kuźnicą jest chyba najwęższy punkt, bo tu tak naprawdę za krzakami jest zatoka, tutaj są tory, bardzo y, cienki lasek i tam już mamy plażę. Tak mi się z mapy kojarzy, że właśnie tu za Kuźnicą będzie najwężej. Jedziemy sobie przez Jastarnię, mijamy właśnie marinę, no i co trzeba przyznać, zobaczcie, perfekcyjna droga. Jakby nie ma tak dużo tych budek krzykliwie rzucających się w oczy z pamiątkami, z jedzeniem. Wydaje mi się, że tu jest delikatnie inna klientela, też dużo sportów wodnych, które nie są tanie. No Półwysep Helski zawsze słynął z tego, że on nie był tani, ale no jest też ładniejszy, to na pewno w porównaniu z tymi miejscowościami, w którymi byliśmy wczoraj, no to jest przeskok niesamowity. W przeciągu trzech lat jesteśmy trzeci raz na Półwyspie Helskim i tak się zastanawiam teraz sam, pytając siebie, dlaczego żeśmy tu nie przyjechali na wakacje. Ja nawet nie wiem, czy jak byliśmy ostatnim razem, to nie mówiłem, że dobrze było właśnie odwiedzić Półwysep Helski i tak mocniej go tutaj wyeksplorować. Na Hel dwanaście kilometrów zostało. Wygląda to bardzo przyjemnie. Ja tak się w ogóle zastanawiam, czy, czy to potrzebne komuś te kebaby, te, te stragany z pamiątkami. No niech będą jakieś, ale takie przyzwoite, ale te miśki i inne brzęczące zabawki, no to chyba nikomu niepotrzebne. Zobaczcie, tu jest wszystko, czego potrzeba nad morzem, czyli zieleń, plaża, morze, lasy i to jest piękne. Minęliśmy właśnie Juratę. Jurata to oczywiście malutka miejscowość z hotelem Bryza, no i tam teraz masa tych apartamentowców się buduje, ale y, oprócz odpoczynku to tam nie ma chyba zbytnio co robić. Wolałbym szczerze pojechać do Jastarni, jednak większa i więcej opcji do wyboru. Na Hel zostało nam dziewięć kilometrów, na Hel czy do Helu dziewięć kilometrów, więc jesteśmy już niedaleko. No i zobaczcie, jaka tu jest piękna droga i jakościowo bardzo dobra, a to się też liczy. Jesteśmy na miejscu, udało nam się zaparkować, co wcale nie było takie proste. Hel bardzo zatkany, jeżeli chodzi o miejsca parkingowe, no ale udało się, wykupiliśmy sobie na dwie i pół godzinki, no i mamy ten czas, możemy go przeznaczyć na spacer po Helu. Dzisiaj nawet od strony zatoki mamy falę, nie jest ona taka duża oczywiście jak od otwartego morza, no ale jest. Widzę, że plażujących też jest sporo od strony zatoki, no ale nie ma ścisku.
Oczywiście musieliśmy też przejść tutaj w pobliżu Fokarium. Tutaj ludzi nie brakuje. My już nie będziemy wchodzić, bo byliśmy podczas ostatniej wizyty jeszcze dwa lata wcześniej, ale widzę już stąd, że kolejka jest spora. No ale nie ma się co dziwić, to jest taka atrakcja, którą będąc na Helu pierwszy raz, czy nawet kolejny, jak ktoś lubi, trzeba odwiedzić. No i tak jak mi się wydawało, kolejka do wejścia do Fokarium dosyć spora, pięćdziesiąt osób, a może nawet więcej. No ale jak chce się zobaczyć coś fajnego, to trzeba poczekać. I za Fokarium mamy takie drewniane, bardzo przyjemne kładki, które pozwalają nam spacerować po wydmach, nie niszcząc ich. I tu z jednego zejścia na plażę mamy taki przepiękny widok na Hel i w oddali port. Spacerujemy sobie tutaj głównym deptakiem. Ilość przybytków, restauracji też jest wielka, ale jakoś jest to zrobione tak bardziej z gustem. Nie ma takiego kiczu, choć oczywiście też się zdarza. No dobra, przeszliśmy sobie już przez Hel, widzieliśmy też Hel od strony zatoki, a teraz idziemy zobaczyć to, co najładniejsze, czyli Hel od strony morza i na ten cypel. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, a tutaj mamy jeszcze latarnię morską. Spacerujemy sobie cały czas, idziemy w stronę cypla, czyli chcemy zobaczyć miejsce, gdzie kończy się Polska i zobaczyć, jak wygląda plaża na Helu od strony otwartego morza. Spaceruje się bardzo przyjemnie, taka dróżka, po prawej stronie zatoka. Zobaczcie, jak jest rozchwiane morze. No i my cały czas prosto. Myślę, że to już niedaleko, kilkaset metrów i będziemy na cyplu. I doszliśmy do takiego punktu, gdzie mamy kopiec i napis Hel, początek Polski, Kopc Kaszebow. I jak wytężymy wzrok, to zobaczymy już cypelek. Wieje tak silny wiatr, że mam nadzieję, że jestem wystarczająco ciężki, żeby mnie nie zwiało. Ale z audio to czuję, że będzie lipa. Wiatr nie wiatr, ale droga tu jest perfekcyjnie sympatyczna. No czego chcieć więcej, przecież to jest cudeńko tak sobie spacerować. Cały czas idziemy w stronę cypla, on jest już tu bardzo niedaleko, ale ta kładeczka, wszystko bardzo przemyślane, dobrze się spaceruje, możemy sobie chodzić po wydmach, nie niszcząc ich. I tu o dziwo nie ma wiatru. Coś nieprawdopodobnego, ale czuję, że zaraz się zacznie.
Jesteśmy na miejscu, doszliśmy do końca Polski, przed nami cypelek. Nie będziemy tam już schodzić, bo tam strasznie morze daje o sobie znać. No ale jesteśmy. Przepiękny widok. Tutaj na ląd i na zatokę, a w drugą stronę na otwarte morze. Tutaj spacerując sobie po wydmach możemy się też podciągnąć z przyrody. Mamy takie różnego rodzaju tablice informacyjne pokazujące nam, jakiego rodzaju rośliny występują tutaj na wydmach i w pobliżu. Stoimy tu już dobrych parę minut, podziwiając Cypel Helski i nie możemy się napatrzyć, jak wody tutaj z zatoki zderzają się z wodami z morza. I tam jest normalnie walka na fale. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mam nadzieję, że tak. No nic, żegnamy się z cyplem. Jeszcze ostatni rzut oka. Piękne miejsce, magiczne można powiedzieć. No i kierujemy się teraz w stronę tutaj plaż od strony morza. Postanowiłem jeszcze odbić i sprawdzić, jak wyglądają plaże w Helu od strony morza. Wchodzimy takim zejściem dzikim. Tutaj wydmy, z drugiej strony wydmy, a tu po piasku jeszcze kawalątko i będziemy na plaży. Zobaczymy szerokość. Na wydmach nie wieje wiatr. Dziwna sprawa. No i mamy plażę. Piękna, szeroka plaża. Nawet i przestało wiać. Fala też jakby mniejsza. No i tak to wygląda. Jest pięknie. Myślę, że Półwysep Helski na następne wakacje nad Polskim Morzem jak będziemy, to będzie właśnie nasza destynacja. No nic, lecimy dalej. Jeszcze latarnię morską musimy zobaczyć, a potem już szybko do samochodu, bo czas się kończy na bilecie parkingowym. Wracamy sobie na parking, idziemy taką oto ścieżką przez las. Gdzieś tu zaraz jeszcze latarnia morska powinna być, ale nie wiem, czy ją w tym lesie znajdziemy. A zerknąłem na mapę, jak dojść na parking i zauważyłem, że tutaj na Helu jest dużo różnych miejsc związanych z historią, więc dla ludzi, którzy lubią właśnie taką historię, szczególnie militarną okresu drugiej wojny światowej, no to Hel jest nie lada gratką. I po długich leśnych poszukiwaniach udało nam się znaleźć latarnię morską na Helu. No wygląda bardzo klasycznie. Fajnie, że udało nam się ją w końcu zobaczyć.
Wyjeżdżamy sobie powoli z Helu, no i muszę powiedzieć, że kolejny rok z rzędu Hel bardzo miło nas zaskoczył. Ogólnie cały Półwysep Helski to bardzo miłe miejsce do spędzenia wakacji i coś mi się wydaje, że kolejne wakacje, które będziemy spędzać nad Morzem Bałtyckim, właśnie w tym rejonie <laughs> Morza Bałtyckiego spędzimy. Czy to na Helu, czy w Jastarni, ale dobrze by było tu przyjechać i tak dogłębnie wyeksplorować te tereny. Przejeżdżamy przez Juratę. W Juracie puściutko, no na pewno najmniej ludzi ze wszystkich miejscowości, w których żeśmy byli. To jest jednak spokojna, bardzo, bardzo spokojna miejscowość. Tak wychwalam ten Półwysep Helski, ale takich widoków pięknych z klifów jak w Jastrzębiej Górze to nie ma nigdzie. No coś za coś, Jastrzębia Góra jest też przepiękna. Nie bez powodu akurat to ją wybraliśmy na tegoroczny wyjazd. Tyle dobrego powiedzieliśmy dzisiaj o Półwyspie Helskim, że Półwysep nie chce nas wypuścić. Patrzę teraz, a tutaj czterdzieści minut korek do Władysławowa, najprawdopodobniej jakiś wypadek. No jeżeli to naprawdę ma miejsce, to zawracamy i jedziemy znowu do Jastarni i tam trochę jeszcze pójdziemy na plażę, przecież nie będziemy stać czterdzieści minut w korku. Minęło pół godziny, a my przesunęliśmy się o dwa kilometry. To jest jakaś masakra, ale tak przyglądałem się mapie i tutaj rzeczywiście od Władysławowa do Chałup to są same kempingi, ale jest tyle przyczep, tyle namiotów, że to jest jakieś szaleństwo. Oczywiście tutaj od strony zatoki. Na szczęście udało nam się wrócić, ale jechaliśmy ponad półtorej godziny. No i teraz szybciutko lecimy na zachód słońca, bo to ostatni zachód słońca podczas naszego pobytu. To fajnie by było go zobaczyć. Wiatr delikatnie już się uspokoił w porównaniu z ranem, ale nadal dosyć mocno wieje. Zobaczcie, jaka fala. Morze rozbujane na maksa. Dokąd dochodziła dzisiaj fala? Jedna trzecia plaży zjedzona. No i ostatni zachód słońca podczas tegorocznego pobytu. Może jeszcze w tym roku przyjedziemy. Ja nie mówię nie, ale no podczas tego wyjazdu ostatni, jutro o tej porze będziemy już w trasie. No i fale takie mocne, że zamoczyły mi buty. Idę myć nogi do morza. Mam nadzieję, że mnie nie wciągnie. O! Nawet nie taka zimna, żartowałem. Jeszcze pięć minut i słońce schowa się w wodzie. Wszystkie te zachody słońca są do siebie bardzo podobne, jednak każdy jest inny. Ten dzisiejszy wydaje mi się najpiękniejszy ze wszystkich. Szkoda, że to już ostatni.
No i koniec dnia już się zbliża, a my jeszcze nie jedliśmy nic. No i właśnie przyszliśmy na co? No a na co można przyjść nad morzem? Przecież nie pójdziemy na kebaba, na rybeczkę. Jemy, potem jeszcze jakiś goferek i lecimy spać, co nie?
Tak jest.
Bo zmęczeni jesteśmy strasznie, no ale nie mogliśmy pójść na głodnego spać, bo to nie po Bożemu. I udało nam się wrócić do pensjonatu. Powiem wam szczerze, że jesteśmy masakrycznie zmęczeni dzisiejszym dniem. Niby żeśmy nic nie robili, a jednak zmęczenie wielkie, do tego teraz pełne brzuszki, więc co trzeba zrobić? Trzeba iść spać, żeby jutro mieć siły na kolejny dzień. Jutro niestety już wracamy, no ale co zrobić? Takie jest życie. Bardzo wam dziękujemy, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, pozdrawiamy was serdecznie. Cześć!